Ile razy ja mam wam powtarzać, że do lasu po zmroku nie chodzimy? I dzisiaj kolejna historia z cyklu Wasze historie. Pamiętajcie, że możecie mi je podsyłać na IG. Ogólnie w moim życiu było bardzo dużo niewytłumaczalnych zdarzeń i zjawisk i to jest właśnie jedno z nich. Kiedy chodziłam jeszcze do podstawówki, koleżanka z klasy zaprosiła nas na swoje urodziny. Mieszkała ona akurat wieś obok, więc miałyśmy do siebie niedaleko. Był to okres jesienny, więc już dosyć szybko robiło się ciemno. Siedziałyśmy z koleżankami, no i oczywiście przyszedł temat duchów. I jedna z dziewczyn rzuciła, że w lesie obok domu jubilatki doszło do strasznego zdarzenia i niestety dziewczyna na jednym z drzew odebrała sobie życie. Ludzie, aby uczcić pamięć tej dziewczyny, na jednym właśnie, znaczy na tym konkretnym drzewie wyryli krzyż. Ponieważ bardzo nas to zaciekawiło, stwierdziłyśmy, że pójdziemy poszukać tego drzewa i czy na pewno na nim widnieje wyryty krzyż. Nie czekając długo, ubrałyśmy się i wyszłyśmy w stronę lasu. W trakcie drogi zorientowałyśmy się, że nie wiadomo kiedy, ale już tak naprawdę jesteśmy w głębi lasu. W pewnym momencie ja odłączyłam się trochę od dziewczyn i zaczęłam nagle odczuwać taki aż wręcz paraliżujący strach. Nie mogłam zaczerpnąć oddechu i przyspieszyłam kroku, żeby, wiecie, jak najszybciej po prostu dojść do dziewczyn. W pewnym momencie zaczęłam się też rozglądać dookoła siebie, patrzeć na drzewa i ujrzałam coś, czego nie zapomnę już do końca życia. Na jednym z drzew ujrzałam wiszącą dziewczynę, ubraną w czarną koszulkę, ciemne dżinsy. Jej mega bladą skórę zakrywały ciemne włosy. Osłupiałam i zaczęłam krzyczeć. Moje koleżanki szybko przybiegły, ale one nie widziały tej dziewczyny. Jedyne, co usłyszałam, to: o, właśnie znalazłaś to drzewo, a to ciekawe. Na tym drzewie rzeczywiście był krzyż, ale jak spojrzałam w górę, tej dziewczyny już nie było. Przez resztę wieczoru nie mogłam się pozbierać, bo uświadomiłam sobie, że ja byłam jedyną osobą, która widziała tą dziewczynę na drzewie. Postanowiłam zebrać się w sobie i opowiedzieć o tym w myślach to wszystko mojej zmarłej prababci. Kiedy opowiedziałam jej o tych wszystkich dziwnych rzeczach, których doświadczam, ona złapała mnie za ręce i powiedziała, że tego całe życie się obawiała, że doświadczam tego, co ona, a mój dar będzie też moim przekleństwem.